Z listu do Kolosan. Zadajcie więc śmierć temu, co jest przyziemne w waszych członkach, rozpuście, nieczystości, lubieżności, złej żądzy, chciwości, bo ona jest bałwochwalstwem. Z powodu nich nadchodzi gniew Boży na synów buntu. I wy niegdyś tak postępowaliście, kiedyście w tym żyli. A teraz i wy odrzućcie to wszystko: gniew, zapalczywość, złość, znieważanie, haniebną mowę od ust waszych. Nie okłamujcie się nawzajem, boście zwlekli z siebie dawnego człowieka z jego uczynkami, a przyoblekli nowego, który wciąż się odnawia ku głębszemu poznaniu Boga według obrazu tego, który go stworzył. A tu już nie ma Greka ani Żyda, obrzezania ani nieobrzezania, barbarzyńcy, Scyty, niewolnika wolnego, lecz wszystkim we wszystkich jest Chrystus. Jako więc wybrańcy Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem, jeśli by miał ktoś zarzut przeciw drugiemu. Jak Pan wybaczył wam, tak i wy. Na to zaś wszystko przyobleczcie miłość, która jest więzią doskonałości. A sercami waszymi niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele. I bądźcie wdzięczni. Słowo Chrystusa niech was przebywa z całym swym bogactwem. Z wszelką mądrością nauczajcie i napominajcie samych siebie przez psalmy, hymny, pieśni pełne ducha pod wpływem łaski, śpiewając Bogu w waszych sercach. I wszystko, cokolwiek działacie słowem lub czynem, wszystko czyńcie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Oto Słowo Boże.
Zadajcie więc śmierć temu, co jest przyziemne w waszych członkach. I święty Paweł tu zaczyna wymieniać różne grzechy, które no, można zadrżeć na to, w jaki sposób to może się do nas odnosić. Ale pamiętajmy, że mówił to w czasach, kiedy właśnie uczniowie Pana Jezusa zderzali się z takim światem pogańskim, gdzie rozpusta, nieczystość, lubieżność, złe żądze, chciwość i bałwochwalstwo to, to było właśnie, to była ta codzienność.
I spośród takiego świata byli powoływani, pociągani mocą miłości Jezusa właśnie pierwsi uczniowie. Zauważmy, jest to niesamowite, że upłynęły dwa tysiące lat i właściwie, kiedy popatrzymy na świat wokół nas, to znowuż panoszy się rozpusta, nieczystość, lubieżność, złe żądze, chciwość i bałwochwalstwo. I można powiedzieć, że uczniowie Jezusa są posłani do takiego właśnie świata. Jakby historia zatoczyła koło. I my wokół siebie mamy znowuż właśnie taki świat pogański. I święty Paweł tu nie ukrywa, że z powodu nich nadchodzi gniew Boży na synów buntu. Ale jednocześnie nie stawia jakby wyżej uczniów, tych, którzy się nawrócili, ale upomina, że i wy niegdyś tak postępowaliście, kiedyście w tym żyli. Może my sami nie dopuściliśmy się aż takich strasznych czynów, ale to wyrażenie, aby zadać śmierć temu, co jest przyziemne w naszych członkach, no to już powinno brzmieć bardzo znajomo dla każdego z nas. Dlatego, że my ciągle żyjemy w tym napięciu między ciałem a duchem i zawsze przychodzą jakieś pokusy, które mogą nas odwodzić od życia duchowego, od Pana Jezusa, od pełnienia Jego woli, po to właśnie, by wyprowadzać nas na te manowce życia takiego przyziemnego, tylko przyziemnego. Także mamy mieć w pamięci to, że mamy to wszystko odrzucić. Też tutaj święty Paweł zwraca uwagę na, na takie rzeczy jak gniew, zapalczywość, złość, znieważanie, haniebną mowę. To wszystko mamy odrzucić. Wiemy, że i my sami, sami się w tym ćwiczymy, doskonalimy, aby posiąść to opanowanie, cichość, cierpliwość. Różnie to wychodzi, ale jest to ten ideał, który jest przed nami, abyśmy tak czynili. Myślę, że w tych słowach najważniejsze jakby dla nas, do nas skierowane to jest to, żebyśmy przyoblekli nowego człowieka, który wciąż się odnawia ku głębszemu poznaniu Boga, według obrazu tego, który go stworzył. To nie jest tak, że my stajemy się w momencie nawrócenia już od razu kimś nowym i, i jest to jakiś tam sta, statyczny obraz nasz. Tylko my nieustannie stajemy się nowym człowiekiem.
Mamy się odnawiać właśnie w głębszym poznaniu Boga. Ten dynamizm życia duchowego jest niesamowity i myślę, że najbardziej pociągający właśnie w chrześcijaństwie. Wielu ludzi w ogóle nie ma pojęcia, nie, nie jest sobie w stanie wyobrazić, jak wielkie są te horyzonty. To dopiero zgłębiając pisma wielkich świętych Kościoła można zobaczyć te nieskończone horyzonty, przynajmniej ich zarys. I to też może nas pociągnąć, że właśnie nie możemy spocząć na tym, co już poznaliśmy, co już osiągnęliśmy w życiu duchowym, ale nieustannie odnawiać się ku głębszemu poznaniu Boga. Niech, a sercami waszymi niech rządzi pokój Chrystusowy, Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele. I bądźcie wdzięczni. Ta wdzięczność jest właśnie takim, tak ważna, bo nieustannie otrzymujemy różne łaski, ale bardzo szybko o tym zapominamy. Przeżywaliśmy niedawno rekolekcje z ojcem Witko. Wiele łask spłynęło i na nas, na uczestników rekolekcji, ale można łatwo o tym wszystkim zapomnieć, zanurzyć się w codzienności i, i to wszystko może przygasnąć w nas. A wdzięczność to zapewnia taką postawę w nas, żeby właśnie nie zapomnieć, być wdzięcznym, dlatego że Pan Bóg nieustannie rozlewa swoje łaski, umacnia w naszej codzienności. Słowo Chrystusa niech was przebywa z całym swym bogactwem, z wszelką mądrością nauczajcie i napominajcie samych siebie przez psalmy, hymny, pieśni pełne ducha, pod wpływem łaski śpiewając Bogu w waszych sercach. Tak ważne są właśnie wspólne spotkania, wspólne uwielbienie, bo we wspólnocie jest łatwiej wielbić niż samemu siedzieć w domu i no oczywiście też można wielbić Boga, ale te wspólne zebrania, wspólne pieśni pełne ducha, które wznosimy w naszych sercach i też przez nasze usta, są takim wyrazem naszej miłości do Boga, ale jednocześnie są Jego darem, abyśmy się umacniali, abyśmy nie ustawali w drodze, bo pamiętajmy, co było na początku tutaj tego słowa danego nam dzisiaj, że jesteśmy posłani do takiego świata, świata, gdzie no, zderzamy się z tą rzeczywistością pełną grzechu i aby, aby, czyli można powiedzieć takim światem ciemności, a my mamy się napełniać poprzez modlitwę uwielbienia, dziękczynienia tym światłem Chrystusa i to światło nieść do tego świata. Chwała Panu.